A teraz zaglądamy do sali judo Poznańskiego Klubu Sportowego Olimpia na mikołajkowy festyn.
Mam na imię Franek, na nazwisko mam Górski.
Co ci się w judo najbardziej podoba?
Rzuty i trzymania różne.
Jak długo już tutaj trenujesz?
Rok.
To co trzeba zrobić, żeby tak skutecznie przeciwnika przewrócić?
Trzeba być bardzo sprawnym i trzeba trochę mieć umiejętności, żeby to zrobić.
Mariusz Groński, jestem trenerem, też jestem członkiem zarządu klubu. Pierwsze zajęcia są przeznaczone dla dzieci, już możemy zacząć od pięciu lat. To forma zabawy. Typowy trening judo zaczynamy od grupy takich młodzików, czyli dwunastu trzynastu lat. Podstawowy cel to jest, żeby ta młodzież mogła po prostu usprawnić ich, żeby one mogły, miały miejsce, gdzie mogą się spotkać, pobawić się, potrenować. Najpierw młodzież musi ćwiczyć.
Jestem Piotruś Andruszkiewicz.
Też judo trenujesz?
Tak, ale nie bardzo.
A dlaczego nie bardzo?
Bo czasem się męczę.
Weronika Nędzyk.
Jak długo trenujesz judo?
Od sześciu lat. Namówił mnie tata, który już od trzynastu lat trenował judo. Na razie z żadnych zawodów nie wróciłam bez medalu, a jeżdżę już dwa lata na zawody. Takie międzynarodowe, wielkopolskie.
Tak było dziś w sali.